Chcesz nagrywać swoje pomysły, wywiady lub lekcje w jakości profesjonalnej i bez komplikacji? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze dyktafony głosowe z AI w relacji jakość-cena od kompaktowych modeli do użytku osobistego, po zaawansowane urządzenia z automatyczną transkrypcją i redukcją szumów. Przeanalizujemy jakość dźwięku, precyzję AI, czas pracy na baterii, łatwość obsługi i oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać dyktafon idealny do swoich potrzeb. Dodatkowo podpowiemy, jak najlepiej wykorzystać inteligentne funkcje i uzyskać czyste, uporządkowane nagrania. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. YALIS. YALIS to wysokiej jakości szpiegowski dyktafon głosowy, zaprojektowany z myślą o dyskretnym i skutecznym nagrywaniu. Dzięki wewnętrznej pamięci 64 GB umożliwia zapisanie dużej ilości nagrań, idealnie sprawdzi się podczas spotkań, wywiadów lub w każdej sytuacji, w której trzeba uchwycić dźwięk w sposób poufny. Urządzenie posiada funkcję aktywacji głosowej, co oznacza, że zaczyna nagrywać automatycznie po wykryciu dźwięku, oszczędzając miejsce w pamięci i energię. Akumulator ładowany przez USB zapewnia długi czas pracy, umożliwiając wielogodzinne nagrywanie bez przerwy. Konstrukcja YALIS. YALIS jest kompaktowa i dyskretna, co ułatwia jej ukrycie w różnych miejscach. Obsługa jest prosta, a intuicyjne przyciski pozwalają szybko rozpocząć lub zakończyć nagranie. Dyktafon jest także kompatybilny z plikami MP3, dzięki czemu możesz odtwarzać nagrania bezpośrednio z urządzenia lub przenieść je na inny sprzęt. To niezawodne i dyskretne narzędzie dla osób, które potrzebują nagrywać dźwięk w ukryciu. Duża pojemność, aktywacja głosowa, długi czas pracy na baterii i kompaktowy design czynią go jednym z najlepszych wyborów na rynku szpiegowskich dyktafonów głosowych lub w każdej sytuacji, w której trzeba uchwycić dźwięk w sposób poufny. Urządzenie posiada funkcję aktywacji głosowej, co oznacza, że zaczyna nagrywać automatycznie po wykryciu dźwięku, oszczędzając miejsce w pamięci i energię. Akumulator ładowany przez USB zapewnia długi czas pracy, umożliwiając wielogodzinne nagrywanie bez przerwy. Numer 2. PLAUD Note, dyktafon głosowy z AI. PLAUD to zaawansowane narzędzie stworzone dla osób, które muszą szybko i precyzyjnie robić notatki podczas konferencji lub spotkań. Urządzenie łączy technologię sztucznej inteligencji z wysoką jakością nagrywania, pozwalając nie tylko rejestrować dźwięk, ale także automatycznie transkrybować i podsumowywać nagrania. Dzięki sterowaniu aplikacją możesz wygodnie zarządzać nagraniami i transkrypcjami bezpośrednio z urządzenia mobilnego, co ułatwia dostęp do informacji w dowolnym momencie.
Dyktafon posiada 64 GB pamięci wewnętrznej, co pozwala na przechowywanie dużej liczby nagrań i transkrypcji bez obaw o miejsce. Jest to idealne rozwiązanie dla tych, którzy muszą nagrywać długie sesje konferencyjne lub spotkania bez przerw. Dodatkowo obsługuje 112 języków, dzięki czemu świetnie sprawdzi się w międzynarodowych i wielojęzycznych środowiskach, dostosowując się do różnych potrzeb i sytuacji. Z eleganckim, nowoczesnym designem w kolorze kosmicznej szarości, PLAUD NOTE Pin jest kompaktowy i łatwy do przenoszenia czy ukrycia podczas użytkowania, ale także automatycznie transkrybować i podsumowywać nagrania. Dzięki sterowaniu aplikacją możesz wygodnie zarządzać nagraniami i transkrypcjami bezpośrednio z urządzenia mobilnego. Numer 3. SOXOI. SOXOI dyktafon głosowy AI to zaawansowane narzędzie stworzone do wydajnego i precyzyjnego nagrywania dźwięku. Dzięki kompaktowej, magnetycznej konstrukcji dyktafon można łatwo przymocować do metalowych powierzchni, co pozwala na dyskretne i praktyczne użytkowanie. Niewielki rozmiar sprawia, że jest bardzo poręczny. Można go nosić w kieszeni, plecaku, a nawet portfelu, nie zwracając na siebie uwagi. Zaawansowana technologia AI oparta na OpenAI Whisper i GPT-4o gwarantuje wysoką precyzję transkrypcji, dzięki czemu proces konwersji dźwięku na tekst jest płynny i bezbłędny. Dodatkowo dyktafon oferuje comiesięczne usługi transkrypcji i podsumowania, które jeszcze bardziej zwiększają jego funkcjonalność, ułatwiając zarządzanie dużą ilością informacji. Obsługa SOXOI dyktafonu głosowego AI jest bardzo prosta dzięki funkcji nagrywania jednym dotknięciem. Wystarczy jeden przycisk, aby szybko rozpocząć nagranie bez żadnych komplikacji. Posiada także zaawansowany czujnik wibracji, który wykrywa dźwięk rozmów telefonicznych, zapewniając wyraźne i czyste nagrania nawet w hałaśliwym otoczeniu. Technologia redukcji szumów sprawia, że nagrany dźwięk jest wysokiej jakości, niezależnie od warunków. Z pamięcią 64 GB, zaawansowaną AI i możliwością nagrywania jednym dotknięciem jest to doskonały wybór dla profesjonalistów, studentów oraz wszystkich, którzy muszą szybko i skutecznie nagrywać i przetwarzać informacje. Dzięki czemu proces konwersji dźwięku na tekst jest płynny i bezbłędny. Numer 4. PLAUD AI. Dyktafon głosowy PLAUD AI to zaawansowane narzędzie stworzone dla osób poszukujących wydajnego i precyzyjnego rozwiązania do nagrywania i transkrypcji rozmów, spotkań, wywiadów czy lekcji. Wyposażony w technologię sztucznej inteligencji, urządzenie nie tylko nagrywa dźwięk w wysokiej jakości, ale może też automatycznie transkrybować i podsumowywać zarejestrowane treści, co znacznie ułatwia organizację i analizę informacji. 64 GB pamięci wewnętrznej zapewnia dużo miejsca, umożliwiając zapis godzin nagrań bez martwienia się o pojemność. Dyktafon obsługuje także 112 języków, co czyni go idealnym wyborem do środowisk międzynarodowych lub wielojęzycznych. Funkcja automatycznego tłumaczenia i transkrypcji sprawia, że jest to sprzęt idealny na globalne spotkania, wywiady czy lekcje z udziałem osób mówiących różnymi językami. Obsługa odbywa się wygodnie przez aplikację mobilną, która pozwala zarządzać nagraniami, transkrypcjami i podsumowaniami bezpośrednio ze smartfona. Ułatwia to jeszcze bardziej dostęp i organizację nagranych informacji, oszczędzając czas i wysiłek przy szybkim i precyzyjnym zamienianiu dźwięku na tekst.